Zeus, rzymskiej Jowisz, Jupiter, to nie oni byli głównymi patronami Gerazy, tylko właśnie Artemida, Artemis, Artemida. Układ świątyni, wypisz, wymaluj, dokładnie taki jak wszędzie indziej. To znaczy tak zwana cella, czyli dom bóstwa. Boże M cztery, M dwa. Tam na środku znajdował się posąg, a niewykluczone, że dwa. Ten, który na stałe i ten, który raz do roku w procesji obnosili. W procesji którędy? Ano wzdłuż tych krużganków, wzdłuż tej kolumnady, bo tych kolumn było wokół około stu dwudziestu, jak się szacuje. Wszystko, co dzisiaj oglądamy, zniszczyło trzęsienie ziemi. W jakim sensie zniszczyło? Z pierwotnej pozycji przewróciło na ziemię, a archeologowie dopiero postawili to z powrotem. W całej Gerazie jedna jedyne zabytki, którego nie zniszczyły trzęsienia ziemi, to są właśnie te kolumny świątyni Artemidy, łączone poszczególne drums, te cylindry ze sobą, na czopy, na kliny, jakby rozsunąć, to są wgłębienia w dolnej płaszczyźnie, w górnej i albo drewniane kołki gdzie indziej. Tu nie było drewna, tu był ołów, miękki metal, ołów, który amortyzował drgania, no i kolumny stoją jak, jak były wbudowane, prawdopodobnie pierwsza połowa drugiego wieku. Okej, jesteśmy jeszcze.